Cześć. Dzisiaj sobie pogadamy na ciekawy temat. Tym tematem jest astrologia. Pojawił się, ponieważ znajoma napisała do mnie z pytaniem: Filip, jak to jest, bo widziałem u ciebie na Facebooku posta o, o właśnie o pełni w Strzelcu i tak dalej, a wiem też, że jesteś fizykiem, zajmujesz się nauką, naukami ścisłymi. Jak ty to łączysz? Jak to się u ciebie łączy? No i ym, postanowiłem odpowiedzieć publicznie. Pomyślałem, że to będzie ciekawy temat, żeby poruszyć, yy, że tak powiem, na forum. Także oto jest moja odpowiedź. A więc yy, jeżeli miałbym odpowiedzieć personalnie jako Filip, no to ja nie potrzebuję wierzyć w astrologię, bo takie było pytanie, co skłania cię, żeby w to wierzyć? Ja nie potrzebuję w nią wierzyć, ponieważ mi wystarczy to, że mi ona robi dobrze. Ja czytam sobie różnego rodzaju astrologiczne teksty osób, które, które szanuję, które są dla mnie uznanymi astrologami, czyli to też nie do końca jest gazetowy horoskop w przyjaciółce. I, i daje mi to pewien wgląd, daje mi to wgląd w swoje zachowania. Jest to po prostu dla mnie forma autorefleksji, natomiast również w pewnym sensie uczy mnie to o moim otoczeniu, o tym, jak reaguję na różnego rodzaju warunki zewnętrzne. W żaden sposób nie ujmuję i nie wykluczam tego, że ten wpływ jest bezpośredni planet na mnie, natomiast technicznie jako narzędzie stosuję to po prostu jako lustro, czyli dostaję te informacje i odnoszę się do nich. I mogę się do nich odnieść, o, tak jest, albo o, tak nie jest. I, i w ten sposób to odnoszenie się jest dla mnie bardzo korzystne. Jest dla mnie dobre, tak jak jest dla mnie dobra witamina C, kiedy się przeziębię. Nie wiem, jaki jest mechanizm działania witaminy C, wiem, że działa. I to doświadczenie mi wystarczy, żeby korzystać z usług astrologów. Ale oczywiście na tym ta odpowiedź nie może się zakończyć, ponieważ występuję tutaj jako reprezentant środowiska naukowego. No i yy, dodałbym niepokorny reprezentant tego środowiska i chciałbym troszkę podrążyć, bo oczywiście mój mechanizm psychologiczny da się obronić w ramach yy, naukowych na gruncie psychologii na przykład. Natomiast yy, myślę, że ciekawszym byłoby faktycznie zastanowienie się, czy te planety naprawdę mogą mieć wpływ na mój stan. No i podejdźmy do tego jak naukowcy, czyli zastanówmy się, jak ten wpływ mógłby wyglądać, jak mógłby działać i dlaczego nie jest to uznane. Dlaczego, co hamuje nas przed tym, żeby tego nie uznać. Czy faktycznie tak nie jest, czy po prostu my jeszcze tego nie rozumiemy?
Po pierwsze, jest ważny element całej tej historii, który zwie się teorią chaosu. I teoria chaosu, która jest dobrze ugruntowaną już nauką, powstałą gdzieś w latach sześćdziesiątych mniej więcej wraz z rozwojem komputerów i technik obliczeniowych, jest to teoria, która ma jeden podstawowy, jedno podstawowe założenie. I tym założeniem jest to, że małe zmiany w warunkach początkowych jakiejś dynamiki układu mogą spowodować bardzo duże zmiany i odchylenia tej trajektorii po jakimś czasie, nawet po krótkim czasie. Jest to prawdą w meteorologii na przykład, jest to prawdą w dynamice rynków finansowych i różnych innych dziedzin geologii, czyli takich, które nie są opisywalne bardzo prostą trajektorią, jak na przykład ruch planety po orbicie. I teraz te wszystkie y, systemy, te wszystkie układy, które teoria chaosu opisuje, one mają pewną charakterystykę. Można je w różny sposób scharakteryzować, zdefiniować ten chaos. Ale jedną z mm, sposobów, w jaki definiujemy ten chaos, jest, dotyczy rozkładu prawdopodobieństwa zdarzeń w tym systemie. I teraz w naszym codziennym doświadczeniu mamy taką tendencję, żeby w pewnym sensie upraszczać trochę to, jak wygląda życie i procesy decyzyjne. I dlatego, zgodnie z y, tak zwanym rozkładem normalnym, jeżeli jakieś zdarzenie jest bardzo mało prawdopodobne, to nie za bardzo bierzemy je pod uwagę w naszych procesach decyzyjnych. Niewiele osób to robi, nie? Tak samo w tej chwili postępuje większość naukowców. Moim zdaniem niestety, ponieważ pomija się bardzo dużo ciekawych rzeczy. I ja tego oczywiście nie oceniam, dlatego że ten mechanizm jest nam potrzebny, żeby iść przez życie. Dlatego, że pozwala nam budować pewne schematy zachowania i te schematy zachowania pozwalają nam nie analizować każdej sytuacji od początku, tylko niejako włączyć sobie takie automaty. Ale zdarza nam się coś pominąć. I teraz teoria chaosu wprowadza coś takiego, że istnieją zdarzenia, które są bardzo mało prawdopodobne, ale ich wpływ na całość układu jest kolosalny, jest gigantyczny. Możemy sobie to tak wyobrazić, że jeżeli wpływ byśmy... Wyobraźmy sobie wykres, nie? Jeżeli mamy wpływ pionowo, jakiegoś rodzaju impact, wpływ na układ, a tu będziemy mieć prawdopodobieństwo, no to te, te wysoce prawdopodobne mają duży wpływ i te mniej, coraz mniej, coraz mniej, coraz mniej, ale gdzieś tam daleko jest jedno wydarzenie, które robi tak coś takiego, nie? I tym wydarzeniem są tak, kryzysy finansowe, yy, huragany, tornada, trzęsienia ziemi, jakieś tąpnięcia, yy, wszelkiego rodzaju zjawiska tak zwane nieprzewidywalne.
I teraz w zasadzie teoria chaosu jest pierwszym yy, próbą ludzkości, żeby opisać takie zjawiska w sposób bardziej spójny. Większość yy, <laughs> dalej mainstreamowej nauki nie tyka się takich yy, zjawisk. Woli zostać w tej bezpiecznej strefie tego rozkładu normalnego, który generalnie mówi, że to, co jest najbardziej prawdopodobne, jest najistotniejsze. W porządku. No więc wróćmy sobie teraz do tych naszych planet i do tej naszej astrologii. Weźmy sobie taki eksperyment yy, myślowy. To znaczy, każda planeta jest yy, po pierwsze obdarzona jakąś masą. Każda ma inną masę. Każda ma inny skład chemiczny. Każda ma inną prędkość obrotową. Każda ma inną prędkość kątową wokół Słońca. Generalnie każda z nich jest unikatowa. To, co wiemy i to, co jest faktem, to jest to, że ruch tej planety wokół Słońca z całą pewnością powoduje emisję promieniowania. Jest to promieniowanie grawitacyjne, czyli zaburzenia czasoprzestrzeni wskutek poruszającego się masywnego obiektu, ale jest to też promieniowanie elektromagnetyczne, ponieważ no, elektryczność i magnetyzm jest absolutnie wszechobecna i każda substancja chemiczna w ruchu, jeżeli jest jakaś minimalna yy, nierównowaga energetyczna czy, czy ładunkowa, będzie emitować promieniowanie. Także ruch planet gwarantuje, że emitują promieniowanie, po prostu. Absolutnie jest to niepodważalne. <laughs> No i teraz oczywiście okazuje się, że na przykład promieniowanie grawitacyjne planet jest w zasadzie niewykrywalne dla naszych detektorów. My wiemy, że ono jest teoretycznie. Wiemy, że to promieniowanie istnieje, że musi istnieć od, od masywnego ciała, tylko jest zbyt słabe, żebyśmy je zmierzyli aktualną technologią. Promieniowanie elektromagnetyczne, no badamy je chociażby po to, żeby poznać skład chemiczny, ale jest też na tyle słabe, że mm, nauka głównego nurtu traktuje to właśnie jak jeden z tych y, pomijalnych aspektów, prawda? Czyli y, marginalne y, prawdopodobieństwo, że to będzie miało jakiś wpływ, ponieważ jest bardzo słabe, bardzo. No i tutaj się zaczyna ta ciekawostka, bo wyobraźmy sobie coś takiego teraz. Y, jeżeli by się okazało, jeżeli by się okazało, że to promieniowanie, że ten ruch, że te fale grawitacyjne w jakiś sposób, którego my nie znamy, wpływają na życie na Ziemi. W sposób subtelny, ale wpływają. Może nawet wpływają mocno. Jak duży byłby to przeskok? Jak duży byłby to wpływ na nasze życie tutaj, na podejmowanie decyzji, na zarządzanie budżetami, na zarządzanie społeczeństwem, na wszystkie tak naprawdę aspekty naszego życia na Ziemi. Jeżeli odkrylibyśmy, że ten wpływ jest i nauczyli się z niego korzystać. Jeżeli okazało się, że jest to jakiegoś rodzaju naturalny e, Zegar. Jakieś wtykające wskazówki, które op- opisują nam różne rzeczy. Jak duży byłby wpływ? Ogromny. Moim zdaniem byłby ogromny. To by był gigantyczny przełom. I teraz, czy ja jako uczciwy naukowiec mogę odrzucić coś takiego? Czy ja mogę powiedzieć uczciwie jako osoba poszukująca prawdy na temat natury, nie interesuje mnie to, to jest pomijalne. To nie jest pomijalne. Nikt nie gwarantuje, że to jest pomijalne. Jeżeli tak uważasz, jeżeli słuchasz tego, uważasz, że to są brednie i że jest pomijalne, to wiedz, że teoria chaosu się z tobą nie zgadza. To nie jest pomijalne. Być może tak jest, ale nie masz na to dowodów żadnych. No i, i tutaj się robi ciekawie, bo moim zdaniem mechanizm mentalny jest taki, że to nie jest pomijalne, tylko wydaje się to po prostu zbyt trudne. To jest ponad moje siły. Jak ja mam to zbadać? Pierwszy, najbardziej skomplikowany aspekt jest taki, że musielibyśmy poznać mechanizmy tego, w jaki sposób na umysł i na emocje, i na nastrój, i na różnego rodzaju y, aspekty subiektywnego doświadczenia wpływa rzeczywistość materialna, fizyczna i to jeszcze taka niskopoziomowa, jak fundamentalne siły natury. Nie wiemy tego w tym momencie. To znaczy, nauka głównego nurtu nie uznaje takiej drogi rozumowania, która by tego dowodziła i określiłaby, jakie są mechanizmy. Bo oczywiście są teorie, oczywiście są różne tezy. Ludzie się zastanawiają cały czas. Nie myślcie, że to jest tak, że my nie wiemy. Być może ktoś wie. Być może już w tym momencie jest osoba, która wie. Może jest ich więcej, ale jak z każdą rewolucją i z każdym odkryciem naukowym, oni, nikt ich nie słucha po prostu. I uwierzcie mi, to jest normalne. Nie, nie chodzi o to, żeby to oceniać, mówić, że y, naukowcy głównego nurtu to są tumany i tłuki. Nie. Y, operują, rozwijają pewien zakres wiedzy, natomiast y, radykalne zmiany w tym zakresie wiedzy dzieją się y, wskutek pracy bardzo nielicznych osób. Znowu teoria chaosu. Ci wszyscy tutaj robią całą robotę i jest ten jeden tutaj, albo dwóch, albo trzech, jak Einstein, jak Tesla, jak yy, różni inni, tak? Którzy, no z mojego podwórka, to Einstein, Tesla, Newton, Kopernik, którzy robią taką rzecz, że wszystkim kopary opadają i to nie są żarty. Galileusz spłonął na stosie za to. I ja wiem, że były inne czasy, ale w mentalności się tak dużo nie zmieniło, bo nauka operuje dalej na podobnej mentalności. Jest to dogmat. Dogmatyzm nie jest korzystny z punktu widzenia nauki, ale z drugiej strony jest potrzebny, dlatego że musimy operować na jakichś wspólnych pojęciach, prawda?
I te wspólne pojęcia należy siłą i po prostu rozciągać. Tak to działa. To tarcie musi być, ta dyskusja musi być, ten konflikt w pewnym sensie musi być. Bo on na przykład mnie motywuje, że jeżeli ja bym się zajął badaniem astrologii w sensie fizycznym, musiałbym się skonfrontować z takimi ludźmi, którzy są bardzo dobrze oblatani w tym, jak działa nauka i oni mnie będą bombardować, żeby mi udowodnić, że ja nie mam racji. I bardzo dobrze. Niech tak robią. Doskonale. Taka jest ich rola i w ten sposób, jeżeli ja mam rację, jeżeli ja mam słuszność w swoim poszukiwaniu, jeżeli moja intuicja jest dobra, to ja będę się wzmacniał w ten sposób. To będzie mnie wzmacniać, to będzie mnie karmić i ja będę po prostu jeszcze bardziej chciał cisnąć, atakować ten problem. Ja na ten moment nie zamierzam atakować y, astrologii y, w takim ujęciu. Y, w tym momencie uważam, że mój zakres wiedzy i informacji na temat ciała ludzkiego i na temat funkcjonowania, no już nie wspominajmy o świadomości, ale samego ciała jako narzędzia jest zbyt mała i tą wiedzę systematycznie staram się uzupełniać. Natomiast uważam, że jest to ciekawy kierunek i że na pewno warto nie zamykać się, nie mówić nie. Mówić być może. Mówić być może, mnie to nie interesuje, niech się ktoś inny tym zajmie, jak go to interesuje. Albo, ym, albo mówić, o, to jest bardzo ciekawe, sprawdźmy, spróbujmy i dyskutować. To jest droga, w jaki, to jest sposób, w jaki tworzy się naukę w tych czasach. I ja życzyłbym sobie, żeby jak najwięcej osób zgadzało się z tym podejściem, czyli wchodziło w dialog, nawet jeżeli ma być konfliktowy. Jak w starej ruskiej szkole fizyki, jak wchodzisz na seminarium, przedstawiasz seminarium, bombardują cię pytania, żeby cię zmiażdżyć i jeżeli ty się nie wybronisz, to cię wyrzucają. Wylot robisz. Tak było w Związku Radzieckim. Nobliści, był taki noblista Landau, którego seminaria tak wyglądali, że student przychodził w ogóle nieprzygotowany na seminarium, żeby posłuchać, został, był wywoływany do tablicy, dostawał rozkaz, że ma w tym momencie wytłumaczyć z pamięci to, czym się zajmuje i jaki jest jego postęp badań. I cała śmietanka rosyjskiej szkoły fizyków siedziała tam, go po prostu miażdżyć. I jeżeli on się nie dał zmiażdżyć, to wtedy znaczyło, że warto go posłuchać. To nie jest moja szkoła. Ja tego, ja, ja po prostu nie dałbym rady, ale, ale ta szkoła y, spowodowała duży progres w nauce i możemy oceniać y, tą technologię i oczywiście z perspektywy, czy to było dobre, czy było niedobre, natomiast naturą człowieka jest rozwijać się, naturą człowieka jest tworzyć, jest y, przekształcać naturę wokół siebie, ponieważ y, zgodnie z Biblią dostał ją całą y, we władanie i niech się dzieje.
Moim zdaniem fajnie, gdyby wydarzyła się taka y, rewolucja, która dałaby nam w końcu sensowny i rozsądny aparat poznawczy, który pomógłby nam łączyć nasze subiektywne doświadczenie, czyli to, co nam się wydaje, że doświadczamy zmysłami, z tym, co obserwujemy na zewnątrz. Nie? I dla mnie fizyka też jest o mnie. Czyli jeżeli ja badam, jak zachowuje się świat, to dla mnie to jest też badanie moich zmysłów. Bo ja postrzegam ten świat tymi zmysłami, więc jeżeli ja uczę się o polu elektromagnetycznym i wnioskuję na jego temat coś, obserwuję je, to dla mnie znaczy, że we mnie istnieje coś, co musi nadawać, naśladować to pole, nie? I w tym sensie nie ma na przykład znaczenia, czy, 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 czy te zmysły generują tą rzeczywistość, czy to rzeczywistość jest obiektywna, a ja po prostu na nią reaguję. Nie ma to znaczenia. Chodzi o to, że moje doświadczenie, moje zmysły są lustrzane względem doświadczenia na zewnątrz. To jest takiego rodzaju dualizm, nie? I, i fajnie jest to zgłębiać dla mnie. Dla mnie ta y, jakaś równoległość pomiędzy naukami dotyczącymi właśnie funkcjonowania mózgu, funkcjonowania świadomości, psychologii i subiektywnych doświadczeń z ścisłą nauką dotyczącą natury jest fascynująca i bardzo bym sobie życzył, żeby tutaj rozwój przebiegał wartko, bo myślę, że to jest potrzebne. Dlatego, że mamy super y, technologię, ale mamy też strasznie dużo problemów i te problemy wynikają z problemów psychicznych i emocjonalnych. Mamy wariatów u władzy, mamy wariatów w wojsku, mamy generalnie bardzo, bardzo dużo straumatyzowanych ludzi, którzy nie radzą sobie z tymi traumami i, jak to się mówi, projektują je na zewnątrz. Niektórzy to projektują w formie łagodnej, inni w formie bardzo, bardzo przemocowej. Dlatego tym optymistycznym, a może nie do końca akcentem chciałbym zakończyć ten wywód i do zobaczenia następnym razem.